To jest aktualnie najgorszego w PHP. To jest takiego w PHP, co twierdzi, że wiesz, że to kurczę powinno być dawno, dawno zmienione i dziwne, że to jeszcze się nie zadziało. To jest takie, wiesz, co frustruje programistów PHP, nie?
Na pewno taką rzeczą jest to, że pewne braki w języku PHP względem na przykład Java są łatane gdzieś toolami. No tutaj PHPStan odwala ogromną robotę, jeżeli chodzi o dokładanie takich dodatkowych elementów składniowych, wymuszanie pewnych rzeczy. No okej, no zmienne nadal są z dolarem, jest kreseczka zamiast kropki, no trudno, tego się nie pozbędziemy. Natomiast porównując teraz PHP z Javą, kiedy pracowałem w Javie, to bardzo mi teraz brakuje generyków, tego chociażby, żeby język wyraźnie pokazywał, że mam arraykę jakiegoś tam typu dokładnego.
Okej.
Te braki uzupełnia właśnie PHPStan i inne takie narzędzia do statycznej analizy, da się z tego skorzystać. Wygląda to trochę hakersko, ale jest jakby druga fajna strona, że można sobie swobodnie regulować ten zakres regułek, które sobie wpasowujemy. Sam PHPStan ma teraz chyba 10 poziomów, a jeszcze można sobie dodatkowe paczki doinstalować. I każdy zespół, każdy programista może sam zdecydować, jak bardzo sztywne reguły chce mieć w języku.
Mhm.
Ta elastyczność to jest fajna.
To był jeden z naszych odcinków Śniadania z programowaniem.
Jeśli chcecie zobaczyć więcej odcinków, więcej nowości, serdecznie zapraszamy Was na nasz kanał na YouTubie.
Zapraszamy również na naszego Discorda.
Do zobaczenia.